Tak, ja mam na imię Roman Jodłowski. No, mam 73 lata. Tu jestem w Świętej Lipce w sumie 27 lat. Byłem w latach 80. 2 lata. I od roku 2000 teraz już będzie 25 lat minęło 5 października i przyjechałem do Świętej Lipki.
Można powiedzieć, że ojciec jest już historią tego miejsca.
No chyba trochę tak można powiedzieć. Pracowałem w Gdańsku już 6 tygodni i ojciec Koprowski, nasz dawny prowincjał, do mnie zadzwonił w nocy, tak przed 11, żeby na 2 tygodnie do Świętej Lipki przyjechać, ponieważ ojciec Figiel zachorował. Był to początek października roku 2000 i tutaj w sanktuarium właściwie tylko sam pracował ojciec Kurkowski. I pytałem prowincjała, jak na długo mam tutaj przyjechać. No mówi, na 2 tygodnie. I zapytałem, czy mam wziąć swoje rzeczy, czy tylko jakąś jedną torbę. Mówi, na wszelki wypadek weź książki, bo ich kazania i rzeczy są potrzebne. I z tych 2 tygodni zrobiło się 25 <laughs> lat.
No jest to najlepszy dowód na to, że to Pan Bóg czasem rządzi, a nie my.
No chyba tak, chyba tak.
Proszę powiedzieć, czym jest dla ojca w ogóle ta Święta Lipka? Bo jest to niezwykłe miejsce, latem miejsce, gdzie są tysiące turystów, pielgrzymów, zimą miejsce wyciszenia, spokoju, takiej chyba dobrego czasu refleksji nad życiem, nad tym przemijaniem, które dotyka każdego z nas.
W Świętej Lipce jest bardzo piękna praca duszpasterska. Jest to praca bardzo krótka, 15-minutowa, jak to się mówi, ale trzeba być bardzo psychicznie odpornym, ponieważ te tłumy, jak wiemy, człowieka osłabiają. I na początku pracowaliśmy tutaj właściwie w kościele we trzech. Był ojciec Kurkowski, który nami rządził. Potem ojciec Figiel dość szybko doszedł do zdrowia. No i ja byłem do pomocy, więc nie było żadnych wolnych dni, żadnego wolnego popołudnia, tylko trzeba być od rana w kościele do wieczora. Ale dzięki takiej pięknej pracy zgodnej z ojcem Józefem mogliśmy ponad 20 lat pięknie pracować. Zawsze mówiłem, ty bądź pierwszy, a ja będę ci pomagał. I dzięki tej współpracy tak tam się dobrze pracowało. Bo ojciec Józef jest bardzo pogodnym człowiekiem. Czasami były rozmaite sytuacje takie stresujące, ale ojciec Józef potrafił wszystko pięknie rozładować, w humor, w żart obrócić. Także wykonaliśmy wielką pracę w swoim czasie. Dużo było spowiedzi.
Wiele grup trzeba było prowadzić. Czasami w ciągu dnia prowadziliśmy po 5 grup. To zależy, ale tak najczęściej 4 grupy, 3 grupy. No i taka była praca piękna. No zawsze ludzie, jak wiemy, są różni, różne grupy przyjeżdżają. Ale mam najpiękniejsze wspomnienia z takich grup, które przyjeżdżały z Białorusi. To były dzieci, które bardzo chętnie słuchały opowieści. <laughs> Czasami trochę i po rosyjsku, i po polsku. No i mam takie dwie pamiątki od tych dzieci z Białorusi. Jest to taka ikona Matki Bożej, taka na papierze, to nie jest jakaś malowana na desce, tylko taki oleodruk. Jest to Matka Boża Żyrowicka, czyli kopia Matki Bożej Smoleńskiej, tej słynnej w Smoleńsku, z katedry smoleńskiej prawosławnej. I mam takiego jeszcze wykonanego ze słomy pajacyka, takiego, jakby to można powiedzieć, no ktoś tak pięknie zrobił. Mam takie dwie pamiątki. I wyjeżdżając do Gdyni, tam do infirmerii, zabiorę te dwie takie cenne pamiątki. Jak spojrzę, to przypomnę sobie te piękne lata pracy, kiedy jeszcze miałem więcej sił. No i były to piękne lata spotkań z różnymi ludźmi.
A jeśli chodzi w ogóle o samo powołanie, o to, kiedy Jezus upomniał się o księdza, o ojca, że...
Moje miasto młodości to są Siedlce, tam robiłem maturę w technikum elektrycznym. No i zawsze się zainteresowałem zakonami. Bardzo mi pomogła moja pani profesor od historii, pani Zofia Gralowa, która powiedziała: wiesz, Roman, co jeżeli chcesz iść do zakonu, to tylko do jakiegoś inteligentnego, a to są jezuici. I potem w katedrze siedleckiej rekolekcje w roku 71 prowadzili jezuici, słynny ojciec Zdzisław i ojciec Bogusław Dzięgielewski. No i to wszystko jakoś mi to dopomogło w tym wyborze. Też interesowałem się świętym Franciszkiem, zakonem kapucynów, ale jednak na furcie w Warszawie spotkałem się z takim pięknym przyjęciem ze strony ojców jezuitów na Starym Mieście. Tam był oczywiście świecki pan portier, który zawołał księdza. Był to ojciec Franciszek Wicha, który przeżył obóz w Dachau.
W tym czasie nie było odpowiedzialnego za powołanie, ale ojciec do mnie przyszedł. Bardzo rzeczowo powiedział o zakonie, o studiach, o nowicjacie, o powołaniu, o pracy, którą trzeba wykonać i potem mnie poczęstował obiadem. Jakaś była zupa, już nie pamiętam, i coś jeszcze, <laughs> jakieś drugie było danie, bo mówi, skoro przyjechałeś z Siedlec, jest to oczywiście daleka droga, jak na tamte połączenia, trzeba było na pewno kilka godzin jechać, to jesteś głodny. I to mi bardzo <laughs> pomogło w tym wyborze, dokąd mam iść.
Czyli obiad był smaczny. <laughs>
Obiad był smaczny, tak.
Proszę ojca, proszę mi powiedzieć, może też troszeczkę jeszcze wróćmy do Świętej Lipki, bo z tego, co kojarzę, chyba w 2020 roku Święta Lipka była jeszcze żółta.
No tak,
Chodzi mi o sanktuarium, tak? Że tak jakby ojciec też jest świadkiem pewnych zmian, które dotyczą tego miejsca sanktuarium Matki Bożej Jedności Chrześcijan.
to były te remonty były dokonywane za tutaj ojca Wiesława Kulisza. No i pani konserwator powiedziała, że taki ma być kolor. Myśmy tam niewiele mogli wskórać. No przedtem był to kolor złoty i biały, a teraz jest kolor inny. Nie wiem, kiedyś ta Święta Lipka była taka pogodna, jak się wyjeżdżało z tych lasów, szczególnie w listopadzie, czy tam kiedy były te mgły, to ta piękność tej sylwetki, te kolory, tak jakoś do naszej wyobraźni bardziej przemawiały. Po prostu nie znam się na tym. Najważniejsze jest to, że <laughs> kult Matki Bożej tutaj trwa od XIV wieku, że wiele ludzi przyjeżdża. Jedni słuchać koncertu, drudzy się modlą, proszą o Boże łaski. No i to jest oczywiście takie pocieszające.
Jakie są najbardziej ulubione miejsca ojca w Świętej Lipce? Które zakątki krużganków, a może który zakątek kościoła?
Ja staram się każdego dnia, no teraz to może już nie, ale być na adoracji półgodzinnej. No, najczęściej siadam na końcu ławek w bazylice albo też idę do kaplicy domu pielgrzyma, bo tam też mamy kaplicę. To jest moje jedno ulubione miejsce w Świętej Lipce. A drugie to lubię spacerować po tych krużgankach, ponieważ te krużganki dla mnie takie wydają się, że one są nieskończone, bo człowiek idzie, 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 idzie i końca nie ma. I dlatego to są takie. I jeszcze lubię patrzeć na tą bramę świętolipską, która zaprasza wszystkich pielgrzymów. Nad bramą jest scena zwiastowania, Archanioł Gabriel, Najświętsza Maria Panna i przychodzący Chrystus.
który jest naszym odkupicielem. Jest to brama niezwykłego kunsztu i taka rzeczywiście, która wprowadza w misterium tego świętego miejsca, jakim jest Święta Lipka.
Lata przy Matce Bożej, łaska.
No tak, na pewno. To, co najpiękniejsze, to było w Świętej Lipce. To były moje bardzo piękne lata mojej ciężkiej pracy. Ale prócz tego, tu jest piękna jeszcze przyroda i dlatego często korzystałem z roweru, spacerując po lesie, zbierałem grzyby, zbierałem przedtem zioła, kiedy te pola były nieobsiane, było bardzo dużo rozmaitych ziół leczniczych. No ale teraz wszystko się zmienia, bo znowu zaczęły pola być uprawne. Także ta przyroda na pewno nam daje wytchnienie. Ciężka praca, spotkanie z ludźmi, ale potem można szybko się zaszyć w lesie. Chociaż tak przez tyle lat, jak jeździłem, chodziłem po tym lesie, to nie znalazłem takiego miejsca, gdzie przedtem żeby nie było człowieka, bo zawsze jakaś była puszka po piwie, jakaś może butelka plastikowa, jakieś opakowanie po papierosach, także właściwie już nie ma takiego miejsca dzikiego, <laughs> tylko już ktoś przedtem był i coś tam oczywiście robił w tym miejscu.
A może jakieś trudne chwile też tutaj były?
Miałem dwa trudne pytania, na które nie potrafiłem odpowiedzieć. Pierwsze pytanie zadała mi dziewczynka, może miała 5, może 7 lat. Oczywiście byli obecni rodzice. To dziecko podchodzi do mnie i pyta się, pokazując na ten krzyż po lewej stronie, jak się idzie do bazyliki, dlaczego Pan Jezus musiał tak, tak cierpieć? No i temu dziecku nie potrafiłem odpowiedzieć, bo oczywiście mógłbym odpowiadać, ale wiem, że to jest odpowiedź niewystarczająca. I drugie pytanie zadał mi człowiek, może w moim wieku, może trochę starszy. Dlaczego Święta Lipka wewnątrz bazylika kapie złotem, a stajenka betlejemska była taka uboga? No i też temu panu, już dojrzałemu, nie potrafiłem na to odpowiedzieć. Oczywiście ludzie pytali o rozmaite szczegóły, ale z tego zawsze obronną ręką wychodziłem, ponieważ ojciec profesor Jerzy Paszenda wiele mi przetłumaczył łacińskich tekstów, które są w bazylice, jest to łacina barokowa i na zewnątrz. Jest taki łaciński heksametr po prawej stronie, jak się wchodzi głównym wejściem do bazyliki, tam jest opisana cała historia Świętej Lipki łacińskim heksametrem. I to przetłumaczył ojciec Ząbek, już nieżyjący, który znał doskonale łacinę.
I właściwie kiedyś oprowadzałem grupę dziennikarzy z Warszawy i tylko tej grupie ten tekst przetłumaczyłem na język polski. Powiedziałem, że więcej wam nie potrzeba tutaj żadnych informacji, bo tam jest wszystko. I pewnego razu grupa żołnierzy, właściwie wojskowych, nie wiem, ten pan był majorem czy kapitanem, zapytał mnie, co oznacza napis za ołtarzem soborowym na posadzce kościoła. I też to wiedziałem, ponieważ ksiądz profesor Waszenda przedtem mi to przetłumaczył, <laughs> bo najczęściej ludzie pytają o rzeczy nieistotne, takie proste sprawy, kiedy będzie koncert, kiedy będzie msza święta, kiedy będzie ewentualnie spowiedź. Także miałem dwa trudne pytania, a wszystkie inne to nie były takie trudne.
Kiedy tak ojciec patrzy na te minione czasy, no i dzisiaj już chyba z tęsknotą patrzy na Bazylikę Świętolipską. Jakie myśli towarzyszą temu obrazowi, który trzeba pożegnać już tak naprawdę, nie?
No, chciałbym dalej, chciałbym pracować tutaj, no ale skoro zdrowie jest takie, jakie jest, już nie potrafię <laughs> swobodnie się poruszać. Po prostu to już nie jest mój czas, ponieważ przyszły nowe czasy, to są nowi ludzie, nowe rozwiązania. Dlatego tak mi się wydaje, że moja misja się tutaj skończyła, bo to, co było do tej pory, to jakoś mogłem opanować, a teraz to miejsce wymaga już nowych ludzi, nowych pomysłów, nowego spojrzenia, bo to, co było, już przeminęło.
Ale przyjeżdżające dusze potrzebują ciągle tego samego.
Tak, ale na pewno w innym wydaniu to muszą być jakieś inne myśli. Tutaj kiedyś prowadziłem dyskoteki bezalkoholowe dla młodzieży. Warunek, że nie można było palić papierosów ani pić alkoholu. Przychodziło sporo ludzi. Potem prowadziłem takie spotkania od listopada do marca, raz w miesiącu, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej z różnych dziedzin. Potem pojawiła się sprawa reklam, przyjeżdżała pani profesor Wiara Małdżijewa z Torunia, z Uniwersytetu, Bułgarka, która tak nauczyła się języka polskiego, że zaczęła Polaków pouczać, jak mają mówić po polsku. I ona prowadziła wykłady, cóż to jest ta reklama, bo myśmy nic nie wiedzieli. Potem również media były bardzo na czasie obecne. Ojciec Krzysztof Ołdakowski, rektor z Warszawy, przyjeżdżał. No, w tym czasie to były tematy bardzo takie interesujące. Przychodziło ze 40 osób i zawsze robiliśmy wspólną kolację.
No ale dzisiaj to już trzeba innych metod.
Już niedługo ojciec opuści to miejsce. Jakie myśli temu towarzyszą?
Myśl, która mi towarzyszy, to jest jedna myśl, że mój tutaj się czas skończył. To, co było, <laughs> doszło do pewnej granicy i trzeba to już zostawić, no i rozpocząć nowy etap w innym miejscu, dla mojego też i duchowego dobra, no i dla tych moich możliwości zdrowotnych, bo tutaj sobie nie radzę, więc nic nie wolno robić na siłę, bo to nie wyjdzie, tak mi się wydaje. Także to są takie moje myśli, że to miejsce opuszczam spokojnie, wiedząc, że to, co już było, się skończyło, że to już jest koniec tej mojego pobytu. A co będzie w Gdyni, w infirmerii, no to na pewno nie będzie źle.
Jakieś takie najbardziej takie wspomnienie, które ojcu najbardziej tak zostanie w sercu z tego miejsca. Może jakaś rozmowa, może jakieś wydarzenie, a może jakieś przemyślenia, które podczas adoracji Najświętszego Sakramentu, czy też rozmowy z Matką Bożą ojcu wybrzmiały w sercu.
No, na pewno jest wiele takich spotkań, kiedy były koncerty te piątkowe, trwające ponad godzinę czasu, kiedy przyjeżdżali rozmaici muzycy. Raz musiałem nawet zrobić takie włoskie spaghetti, bo przyjechał muzyk z Włoch, no żeberek on przecież nie będzie polskich jadł. No i potem takie bardzo przyjemne spotkanie przy obiedzie. A ponadto zawsze każdego dnia w Świętej Lipce tworzy się nowy program. Tutaj nic nie można zaplanować, tak jak w innym miejscu, w innej wspólnocie, tylko każdego dnia to są nowi ludzie, nowe okazje, nowe sytuacje. Czasami jest bardzo dużo turystów, bardzo dużo pielgrzymów, bardzo dużo rozmaitych interesów. Jeden chce tego, drugi chce innego. No więc <laughs> było to różnie, ale jakoś sobie zawsze z ojcem Józefem radziliśmy, żeby każdemu jakoś przyjść z pomocą. Chociaż może nie każdy był zadowolony, no ale staraliśmy się, żeby nikt z tego miejsca nie odszedł jakiś zawiedziony, że coś tam <laughs> nie wyszło, tylko jeżeli coś było oczywiście nie stanęliśmy na wysokości zadania, to przepraszamy, ale takich sytuacji nie było jakichś konfliktowych, były to jakieś żarty ostatecznie, pełne humoru, pełne dowcipu. Także staraliśmy się taką trzymać tej klasę. Najważniejsze jest to w sanktuarium, że my jako kapłani udzielamy ludziom łaski. To jest najpiękniejszy moment w życiu każdego księdza. W tym roku wspominamy 60-lecie Soboru Watykańskiego II, zakończenie Soboru. I Sobór przypomniał księżom, co księża mają robić. Mówi o trzech sprawach. Mamy głosić Słowo Boże, mamy sprawować sakramenty święte, które udzielają łaski i mamy również dbać o komunię, o tą caritas, o tą życzliwość do ludzi. I tego się cały czas trzymałem. Święto nie są moje mądrości, tylko to są mądrości Soboru i świętego Pawła, który mówi, czym się różnią chrześcijanie od pogan. Przecież poganie też byli niektórzy bardzo dobrzy, uczciwi, wspaniali. Ale mówi święty Paweł, że poganie nie mieli tej wrażliwości, co chrześcijanie. Chrześcijanie tym się różnią od pogan, że mają wrażliwość. To, co mówią dzieje apostolskie, wszyscy trwali na modlitwie i we wspólnocie miłości. I to jest dzisiaj bardzo ważne, żeby to była wrażliwość na człowieka, bo dzisiaj nie każdy traktuje Kościół jako miejsce sakralne, kultu. Często są tacy ludzie, którzy ten obiekt tylko zwiedzają, interesuje ich architektura, czy organy, czy jakieś tam malarstwo, czy freski. Żeby tutaj okazać właśnie ten umiar, tą wrażliwość. Jeden jest na to wrażliwy, drugi jest na tamto. Oczywiście jest to na początku miejsce kultu, tego trzeba pilnować. Z kościoła nie może powstać jakiś teatr, ale no, trzeba być wrażliwym. I to zauważył święty Paweł i mówi, że największy grzech pogan to było brak tej wrażliwości. I ja taką drogą tej szedłem. Czy ktoś umarł, czy ktoś chory, zawsze przyjeżdżałem, odwiedzałem, prowadziłem różańce, kiedy ktoś umierał. No i właśnie to mi bardzo zapadło do serca, żeby być wrażliwym. To bardzo popłaca, to jest dla ludzi wielkie świadectwo. Nie jakieś tam rozważania, wielkie filozofie, bo ludzie tego nie rozumieją, bo to są zawiłości, my tego też nie rozumiemy, ale taka wrażliwość, to bycie z nimi. O, tak bym to widział.
Bycie z tymi tutaj ludźmi, parafianami, no dobiega końca. Czy w tę niedzielę, kiedy będzie pożegnanie, łezka popłynie?
No, <laughs> na pewno jest to moment wzruszenia, dlatego że ja rowerem odwiedziłem wszystkich naszych parafian przez kilka oczywiście sezonów. Potem ułożyłem kolendę, wyznaczyłem specjalne trasy, no bo tak tutaj ludzie mieszkają w różnych takich miejscach za lasem, tak się wydaje, że to jest prosta droga, ale tam trudno dojechać. Także na pamięć wiem, gdzie kto mieszka, <laughs> jak tam się nazywa, kto tyle prowadziłem pogrzebów, ślubów, tak samo udzielałem Chrztu Świętego, ale pierwszy sam pojechałem rowerem zobaczyć moich parafian, jak oni tam żyją, jak mieszkają, ale nigdy nie wchodziłem do ich domów, nigdy. Siadałem na ławce, siadałem pod płotem, na kamieniu. Miałem takiego jeszcze pięknego pieska, ktoś go wrzucił, ten piesek ze mną też jeździł, ale nigdy nie wchodziłem do ludzi, żeby ich nie krępować. Żadnych nie piłem herbat ani kaw, miałem swój napój, ale właśnie chciałem zobaczyć, z tymi tych ludzi poznać bliżej. Czasami jakiś tam chleb zawiozłem świeży, bo ktoś mieszka na kolonii daleko, w lesie, nie może każdego dnia 5 czy 3 kilometry przypływu do sklepu, żeby chleb kupić, a tak jadąc nic mi to nie ciążyło. No i to są takie chwile wzruszenia, bo ich poznawałem, ich biedę, kiedy te pegery upadły, kiedy nie było takiej pracy, kiedy oni się zmagali z tymi trudnościami. Zawsze byłem poczęstowany jakimś owocem, jakimś ziemniakiem, <laughs> jakąś marchewką, no bo ludzie są bardzo życzliwi, tak dla księży. Tak to jest. No, to wystarczy. <laughs>